Przede wszystkim jesteśmy bardzo jako Polski Związek Pływacki zadowoleni z tego, że organizujemy po rok kolejny konferencję dla trenerów i instruktorów pływania, międzynarodową konferencję. Wierzę w to, że ona w przestrzeni kolejnych lat będzie zyskiwała jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej. Natomiast dzisiaj to, co mnie bardzo cieszy, to przede wszystkim to, że już w tej drugiej konferencji widzę zdecydowaną nie większą otwartość trenerów do zadawania pytań, do takich wzajemnych konsultacji, do wymiany zdań, bo to jest niezwykle istotne. Konferencja to nie jest tylko wysłuchiwanie tego, co słyszymy od ważnych prelegentów albo doświadczonych także prelegentów, ale także właśnie ta wymiana zdań, ta wymiana opinii, która może przysłużyć się dla rozwoju polskiego pływania. Przede wszystkim konferencja w tym roku, 2024, to wybitni specjaliści i trenerzy jak Ben Titley, trener kiedyś kadry brytyjskiej, dzisiaj kadry hiszpańskiej. To Melanie Marshall, trenerka Adama Peaty'ego, wybitnego medalisty Igrzysk Olimpijskich, rekordzisty świata. To Dirk Lang, który jest trenerem z wieloletnią historią, który miał pod sobą opieką choćby nawet na ostatnich igrzyskach Chada le Clos, ale w przeszłości wybitnych zawodników w swojej karierze zdobył wiele medali Igrzysk Olimpijskich, Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy jako trener. W związku z tym naprawdę ten sztab trenerów zagranicznych podzieli się swoją wiedzą, ale mamy też naszych polskich trenerów, którzy będą występowali w panelu podsumowującym trochę ten okres trzylecia przygotowania do Igrzysk Olimpijskich. Nasi trenerzy wszyscy, którzy byli na Igrzyskach Olimpijskich, są obecni na konferencji, więc też wierzę, że będą się dzielili swoim doświadczeniem przygotowań do Igrzysk Olimpijskich, bo choć pomimo tego, że nie zdobyliśmy medalu na tych igrzyskach, to rok 2024 był bardzo dobrym rokiem dla polskiego pływania. Medale Mistrzostw Świata, medale Mistrzostw Europy, medale w skokach do wody, medale nawet w pływaniu artystycznym. To naprawdę bardzo, bardzo dobry rok dla Polskiego Związku Pływackiego. Dlatego jestem przekonana, że każda konferencja jest niezwykle ważna, żeby właśnie tą wiedzę zdobywać. To, co cechuje wybitnego trenera i także wybitnego sportowca, to ciągły rozwój. A rozwój pozwala nam być w kolejnym miejscu i analizować to, co jest dobre, analizować to, co jest złe i szukać rozwiązań do tego, aby polskie pływanie się rozwijało i było w jeszcze lepszym miejscu. Mamy dzisiaj młodą kadrę, bo nasza kadra tak naprawdę także kadra olimpijska, to są zawodnicy w grupie młodzieżowca i w grupie juniora, no z wyjątkiem Katarzyny Wasik. To naprawdę są młodzi zawodnicy, przed którymi jeszcze perspektywa co najmniej kolejnych 4 lat, a jak nie 8. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby dzisiaj zadawać pytania, odpowiadać na pewne pytania, szukać rozwiązań dla polskiego pływania i nie tylko na przyszłość. A Polski Związek Pływacki to my wszyscy, nie tylko Zarząd Polskiego Związku Pływackiego, a wręcz przeciwnie, to właśnie trenerzy, instruktorzy, kluby i na tym nam zależy, żeby wspólnie z nami się rozwijali.